Minecraft Summer. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dzięki. Hej, cześć, siemano robale i witam was doskonale! Co za przywitanie w ogóle, robale, co? Hej kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w Minecraft Summer, już 9. odcinek naprawdę. Ile jesteście ze mną? 9 odcinków, mam nadzieję, że każdy odcinek obejrzeliście, jeżeli nie, to oczywiście możecie sobie zobaczyć w playliście serii, bo naprawdę seria mega się rozwija i dziękuję wam za taką aktywność, która jest pod moimi filmami teraz, bo naprawdę poprzedni odcinek to naprawdę już było 8 lajki, 8 wyświetleń i to było już zaledwie 15 minut po opublikowaniu filmu, także naprawdę dziękuję wam za to bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że seria wam się podoba i oczywiście pamiętajcie, że jest teraz maraton, więc codziennie o godzinie 14 aż do niedzieli mamy filmy codziennie. No i właśnie, kochani, pamiętajcie o tym, by oglądać odcinki na bieżąco, bo nie wiadomo, kiedy co się może wydarzyć, a dzieje się naprawdę dużo i dużo się może wydarzyć. Także pamiętajcie, żeby oglądać na bieżąco. A więc, kochani, co tutaj się w ogóle dzieje? No więc zacznę od tego, że... Rico? Rico? Rico! Kurde, gdzie on jest? Nie chcę jeszcze wychodzić na zewnątrz, bo wam chcę coś pokazać, ale kurde. Bo jak widzicie, jaskinia się trochę zmieniła, nie wiem czemu, czy to w ogóle siły natury tak zadziałały, czy co, ale jaskinia teraz wygląda tak klimatycznie i fajnie. Tutaj jest leże Rico, ale no jego coś nie ma, nie wiem, może poszedł na polowanie. Też pamiętacie, w poprzednim odcinku zdobyliśmy Cloud Bootsy, więc też mamy je teraz na sobie. I kochani, wychodzimy, uwaga, param, param, param! Mamy mój domek, kochani, zbudowałem go zresztą, proszę bardzo, taki oto piękny domek. No dobra, może nie należy do tych najładniejszych, ale naprawdę moim zdaniem nie wygląda aż tak źle. W środku jeszcze oczywiście nic nie mam, bo ja go świeżo dopiero zbudowałem, ale jest taki balkonik tutaj, jak widzicie, jest góra. No i tutaj mam jeszcze takie przejście na taki ogródek, który jeszcze jest tak mocno zalesiony, ale naprawdę będzie lepiej. Także mam nadzieję, że domek wam się podoba. Czy to jest to, o czym ja myślę? Czy ktoś mi zasiał marihuanę koło domu? Czy ona już tutaj rosła? A w ogóle, kochani, bo w odcinku Retoxa zauważyłem, że on się wykopał do kopalni i ta kopalnia jest zaraz tutaj obok, więc naprawdę mega, że... A co tu robi słoń? Cześć, słoniku! No chciałem powiedzieć, że tu jest to wyjście z kopalni od Retoxa. Cześć, słoniku! O, ty jesteś na tym. Jak ty się nazywasz? DUMBO! Cześć, DUMBO, co ty tutaj robisz? Skrzynka. Klucz. Po co mi ten klucz? Cześć, cześć, DUMBO, cześć. Aha, bo ty jesteś na lince, czekaj. Jak ciebie uwolnić? O, tak. Mam linę, dobra. A do czego mi ten klucz? Powiesz mi? Tak jakoś? O. Dwie liny i cukier. A, bo słonie lubią cukier. Czyj ty jesteś? Halo? Ej, DUMBO, czekaj, czekaj, czekaj. Czyj ty jesteś? Halo? Jest tu ktoś? Czy jest ten słoń?
Nie no dobra, Dumbo, wezmę cię chwileczkę. Jak to się postępowało ze słoniami? Bo w ogóle, kochani, nie wiem, czy wiecie, ale uważa się, że słonie to są takie, wiecie, słonie się uważa za święte, że to one wyryły właśnie te wszystkie rzeki i w ogóle, więc naprawdę trzeba z nimi postępować jakoś, tylko ten jest jakiś roztańczony mocno, chwileczkę. Jak to się postępowało ze słoniami? Trzeba było... Chodź tutaj, Dumbo. Dumbo, czekaj. Chodź. Chodź tutaj. Oj, lina się zbagowała. Chodź tutaj. No chodź, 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 chodź. Dobra. Jak to się postępowało ze słoniami? Trzeba było się ukłonić, tak? Trzeba było się ukłonić. O, można dosiąść. Pozwolisz? Ja cię. O, to jest ta lina, którą zabrałem. Czy ja właśnie podróżuję na słoniu? Ja! Ale mega, kochani! Ja podróżuję na słoniu! Kochani, mamy własnego słonia, tylko ja za bardzo nie wiem, jak się z nim obchodzić, nie wiem co... Nie wiem, czy on jest w ogóle, także zostawimy go na razie tutaj. Czekaj, Dumbo, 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 Dumbo. Kurde, nie mam tego płotka. Dumbo, Dumbo, czekaj, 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 chodź, Dumbo. Chodź, chodź, chodź ze mną, chodź. No chodź, chodź, chodź. Chodź. Chodź, będziesz bezpieczny ze mną, chodź, chodź. Chodź, Dumbuś. Przyczepimy cię tutaj. No. I słuchaj, stój tutaj. A ja, kochani, bo w ogóle też widziałem u Retoxa na odcinku, że on coś tak trochę biedny, że no nie szuka dobrze w kopalni, bo zresztą on był tylko tutaj na wierzchu, bo tam zaraz ma wyjście. Tam zresztą znaleźliśmy Dumbo. Cokolwiek on tam by nie robił. Więc kochani, jako że ostatnio zdobyliśmy troszeczkę diamentów, to postanowiłem, że oddam mu tak gdzieś, no myślę, że tak z 32 diamenty, pół staka mu zostawimy, bo ja tak zauważyłem, że on jest tam trochę biedny, że nie szuka za dobrze w kopalni, że był tylko tak jakby na początku na wierzchu tutaj, także o zachodzie słońca, kochani, idziemy do Retoxa. W ogóle ten klucz od Dumbo sobie zostawię, ale on jest narwisty, dobra. Zostawię sobie ten kluczyk, bo on jest tam do tych takich rzeczy w tych skrzynkach, co ma. W ogóle ciekawe, czy można jeszcze jednej skrzynki na niego dać. Później sprawdzimy, czy da się wykraftować. Dobra, no to kochani, lecimy do Retoxa. Dobra, kochani, lecimy do Retoxa, bo w ogóle ja muszę się dowiedzieć, czy jest ten słoń, czy on w ogóle, czy ReTox go zostawił, czy ktoś inny mi go podrzucił, ale czemu on tam w ogóle stał, to w ogóle, nie wiem, zaraz się dowiemy. ReTox! O, cześć! Cześć, ReTox.
O, cześć.
Słuchaj, co ty robisz na stole?
Cześć, cześć.
<laughs>
Wiesz co, coś tam konstruowałem sobie, coś tam, nie wiem, majsterkowałem.
Aha.
No mów, co się dzieje?
No, w ogóle, o Jezu, może wejdźmy do środka, bo widzę, że noc się zbliża. Chodź do środka.
No, tak, tak.
Może mnie oprowadzisz? <laughs> Bo widzę, że masz duży dom.
To wiesz co, tu się dużo nie działo, ale powiem ci tak. Schody, tutaj sobie zbudowałem schody, żeby dla każdego było łatwiej.
No.
Spoko, spoko. Dobra, słuchaj, ja przychodzę do ciebie z taką inną trochę jakby sprawą, bo znalazłem słonia pod moim domem, właściwie obok mojego domu i to jest przy wyjściu z twojej kopalni, nie wiem, to jest twój słoń?
No mów.
Czy tak nie za bardzo?
No nie wiem, no... Może, nie wiem, w jaskini był, nie wiem, bo tam jest jaskinia taka, jak chcesz, możemy sprawdzić, czy jest jakiś tam.
Ale to wygląda na... właśnie, bo to jest słoń afrykański, poznałem po tym, że jest duży i że, no, że jest duży.
Tak?
<laughs> W sumie po tym.
A. Dobra, no to...
Czekaj, zaraz ci go pokażę, tylko mam dla ciebie jeszcze jedną sprawę, bo widziałem u ciebie na odcinku, że ty byłeś w kopalni, ale tak trochę biednie, bo no w zasadzie to byłeś na poziomie zero.
Czekaj. Mhm. No niestety dużo nie znalazłem.
Byłeś na poziomie zero, tak ci mogę powiedzieć, więc słuchaj, bo ostatnio byłem też z Rico, w ogóle on gdzieś też zaginął, nie wiem, widziałeś go może, czy nie? Też nie.
Nie, właśnie nie zauważyłem go nigdzie. Zniknął?
No właśnie też nie wiem, bo nie dał mi żadnego, wiesz, cynku, bo i tak mi nic nie może powiedzieć. Mieliśmy się w ogóle udać na wulkan tutaj obok ciebie, bo do tego wulkanu musimy wrzucić taki jeden kryształ i będzie umiał się ze mną komunikować.
Kurczę.
Także no to też jest na bliższe odcinki, ale słuchaj, przyszedłem do ciebie, no bo jak już mówię, że byłeś w tej kopalni, no to słuchaj, mam dla ciebie tutaj takie prezenty, bo widzę, że ty biedny jesteś.
O, dzięki bardzo.
Wiem, że to niewiele, że mogłem ci dać jakieś lepsze rzeczy, ale wiesz, to zawsze coś. Tak na początek.
Kurczę, wszystko się liczy tutaj. Kurczę, dzięki bardzo. Nie wiem, to ja sobie tak pomyślałem o tym wszystkim krysztale. Ja tutaj 3 książki znalazłem kiedyś.
Mhm.
Patrz, jakieś, z tego co wiem, te książki są o, nie wiem, wiedźmach, bo tu pisze jakieś o voodoo coś pisze.
Wiedźm?
Nie wiem, chcesz może?
No daj, mogę coś poczytać, ale w sensie, że to może pomóc Rico, czy...
No wiesz co, ja się nie znam na magii, ale pomyślałem sobie, może się przyda.
Ja się też nie znam na magii, no stary. Ja nigdy nie byłem w krainie magii, także wiesz.
Ja też nie.
Dobra, słuchaj, ja tutaj zostanę u ciebie na noc, bo nie będę teraz w nocy chodził, jeszcze potwory jakieś zaatakują.
Dobra.
No to cóż, czekamy raczej do rana, nie?
Tak.
Masz tu jakieś łóżko?
Może tutaj... Nie, nie mam.
No dobra, to będziemy spali na kamieniu, chodź.
Dobra. To ty tutaj sobie połóż się, ja się położę tam.
Okej, czekaj, ja sobie tutaj wykopię, pozwolisz?
Czekaj, dam ci światło trochę tam. Trochę u ciebie tam ciemno. O, proszę.
O, przyda się, no właśnie, bo ja w ogóle pochodni nie wziąłem ze sobą. Dobra. No to dobranoc.
Dobranoc.
O kurde.
ReTox, wstałeś?
Jak się spało na kamieniu? Tak.
No właśnie, chciałem ci powiedzieć, ty sobie załatw jakieś łóżko, bo mnie tak już kręgosłup boli z tych kamieni. Ja też spałem na kamieniach, ale wiesz, teraz mam łóżko, to jest znacznie łatwiej, a... Ała, kurde, co...
No to...
Normalnie czuję, jakby mi coś w krzyżu strzeliło normalnie, no.
Kurczę, nie wiem. Dobra, następnym razem będziemy spali na krzesłach.
No w sumie to i tak lepsze. A w ogóle ja tu też ostatnio zauważyłem, jak byłem u ciebie, że ty tutaj masz gdzieś świnie.
Hmm?
Także nie wiem, ty sobie planujesz je przygarnąć, czy...
Świnie. A, faktycznie, wiesz co? Miałem to w planach i może go zrealizuję jeszcze.
Okej, ale się ten wulkan fajnie prezentuje z tej strony.
No mówię ci, to jest świetne miejsce.
Tylko teraz jakoś jest nieaktywny, ostatnio w ogóle z niego lawa tryskała.
Tak.
Muszę do niego pójść, jak będzie aktywny, bo no teraz jakbym z Rico poszedł, to i tak bym nic nie zdziałał, bo on nie jest aktywny, a to w ogóle ten kryształ to tam trzeba wrzucić do lawy czy coś i on zacznie podobno gadać, chociaż nie wiem, czy to zadziała w ogóle, wiesz?
No warto spróbować, nie?
No tak, zawsze coś, no w ogóle chodź, oprowadzę cię i Boże, spotkasz, zobaczysz tego słonia, o którym ci mówiłem, bo no ty mówiłeś, o Jezu, tu jest przejście, w ogóle przejście w drzewie, no to jest genialne.
Dobra. No.
A tu w ogóle na odcinku mówiłeś, że to naprawisz, dalej nie naprawiłeś, ty co, nie masz w ogóle tych funduszy, czy co? Dobra, słuchaj, mój dom jest nie... A w ogóle, człowieku, bo ja mam Cloud Bootsy, zdobyłem na odcinku, ty jesteś taki biedny jeszcze. W ogóle seta sobie musisz zrobić, bo no jak tutaj będą jakieś potwory, to wiesz, to będzie jakaś masakra, ale no wiesz, teraz masz diamenty, to będzie ci łatwiej, a nie tam jakieś żelazo czy coś.
No.
Wiem, jak to jest chodzić z żelaznym setem, naprawdę.
Tak.
Wiem to jak nikt inny, naprawdę. Ja to mam na każdym serwerze żelazny set, bo na diamentowy mnie często nie stać.
Tak?
O, to jest ten słoń, o którym ci mówiłem. On się nazywa Dumbo w ogóle.
O kurczę.
Także, no, nawiązanie do Disneya albo coś, nie wiem, czy to jest ten słoń.
Dumbo. Chyba.
Ale, no, w ogóle ja mam też do niego kluczyk i on, jak się kliknie na niego prawym tym kluczykiem, to w środku jego skrzyni są dwie liny oraz 32 takich kostek cukru jakby i...
Aha.
No, nie wiem, on jest w ogóle teraz przyczepiony na linkę, żeby mi nie uciekł, bo ja właśnie nie wiem, co z nim zrobić kompletnie. Nie wiem, czy go przygarnąć, czy ktoś po niego przyjdzie, bo nie dostałem żadnej wiadomości. Po prostu był przyczepiony do słupka i obok była skrzynka, nie? Z tym kluczykiem.
No, ciekawa sprawa ci powiem.
No.
Może powinniśmy, nie wiem, przeczekać jakoś i jak się nikt nie zjawi, to jakoś, nie wiem, go wypuścić na jego środowisko czy coś.
No, można tak zrobić, chociaż nie wiem, czy on tam nie zginie, bo teraz to jest w ogóle tak na świecie, że wiesz, wszędzie są moby jakieś i coś go może zawsze zabić.
Albo zostawić. No. Jasne.
A w ogóle chodź, zaprowadzę cię tutaj, znaczy oprowadzę cię po domu, tylko tu jest na razie pusto, <laughs> ale możesz ocenić, jak ci się podoba domek tak na 10, tylko wiesz, nie licząc tego, że jeszcze nie ma mebli.
Jasne. No. No kurczę, no.
To fajnie, fajnie. A piwnicę będziesz miał? Coś?
No właśnie myślałem o piwnicy, bo też mi się tak wydaje, że tutaj będzie za mało miejsca, żeby wszystko tutaj ogarnąć, nie? Bo jednak jakieś skrzynki czy coś, nie będę tego trzymał w tym. To są takie krzaczki, tutaj w ogóle mam ogródek. Słuchaj, to są takie krzaczki, one sobie tutaj rosną, tylko właśnie to jest taki problem, że one się później tak lubią rozprowadzać i muszę to za każdym razem niszczyć.
O. Aha. Kurczę, bo tutaj bardzo ładne środowisko jest ogólnie. Są drzewa, jest woda, są ptaki. No kurczę, no, człowiek nie umiera.
No, tam są jeszcze takie ogromne drzewa, zauważyłem, nie? No i jeszcze tutaj jest ta rzeczka, w ogóle też mi się bardzo podoba. Dopiero jak ściąłem drzewa, to zauważyłem, jaka to jest ładna rzeczka i okolica. Także naprawdę mega, tylko no właśnie najpierw muszę ogarnąć to z tym Rico jeszcze, nie?
No, naprawdę.
Bo Rico w ogóle nie ma, nie wiem, czy przyjdzie, czy nie przyjdzie w końcu. Mam nadzieję, że tak, bo musimy iść do tego wulkanu.
Mhm.
Tylko no najpierw musi być aktywny, więc jak będzie aktywny, to wiesz, daj znać. I też się oprowadzę, chodź tutaj do środka, bo jaskinia się trochę zmieniła.
Właśnie.
Nie wiem, czy zauważyłeś.
O, masz łóżko.
No właśnie to jest moje łóżko, a Rico ma tutaj jakby to powiedzieć swoje leże. I tutaj jest cała jaskinia w ogóle.
Czemu to jest krew? Co mu się stało?
No właśnie ja też nie wiem, bo raz wbiłem na serwer i patrzę, że jest taka jaskinia. Nie wiem, czy to natura z nią tak zrobiła, czy co, ale myślę, że jest taka klimatyczna i ładniejsza, nie?
No, naprawdę.
Dobra, no chyba wszystko.
O, wow.
No tutaj jest leże Rico. No tutaj na razie nic specjalnego, nie?
Mhm.
Bo Rico nie ma. <laughs> Ale on w ogóle śpi teraz godzinami, nie?
No tak. Tak.
Po prostu po 15 godzin dziennie. To jest naprawdę masakra. Jak ja chcę gdzieś z nim iść, to naprawdę muszę na niego czekać. Po prostu aż on wstanie. To jest w ogóle jakaś masakra.
<laughs> Może dojrzewa.
Może dojrzewa. Nie, Rico by dojrzewał. No to już jest raczej... Chociaż w sumie on jest takim małym niedźwiedziem, nie? To może?
No właśnie.
Może, nie wiem, nie wdrążam się w ten temat. Dobra, słuchaj, no to chyba tyle, bo no nie dowiedziałem się, o co chodzi z tym słoniem. No najwyżej to przeczekam, nie? I tyle. No może go po prostu zostawię. Nie, albo go przygarnę po prostu, nie?
No właśnie.
Jak już mieszkam z niedźwiedziem, to i słonia przygarnę. No czemu nie? Będę miał gang zwierzaków taki. A więc kochani, jeżeli chcecie, żebym zrobił takie zoo i żebym przygarnął tego słonia, to piszcie w komentarzach. A cóż, ja i ReTox będziemy się z wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli wiecie, czyj to słoń, to też możecie pisać w komentarzach. No i cóż, trzymajcie się i pamiętajcie, że jest maraton, więc jutro też jest odcinek. Dobra, trzymajcie się i do jutra.